Witam serdecznie wszystkich Państwa i przybyłą młodzież na tradycyjne spotkanie najlepszych uczniów i sportowców w mijającym roku szkolnym, którzy poprzez swoje wyniki, poprzez swoje osiągnięcia w konkursach przedmiotowych, w zawodach sportowych pięknie promują naszą gminę. Jesteście gronem wybrańców, którzy zostaliście wytypowani przez rady pedagogiczne. Oczywiście jest jeszcze wielu waszych kolegów, którzy też osiągają wspaniałe wyniki, ale wy wszyscy tutaj zgromadzeni jesteście najlepszymi z najlepszych. Dlatego w imieniu wszystkich tutaj zgromadzonych władz samorządowych witam was bardzo serdecznie.
Drodzy uczniowie, to, że znaleźliście się tutaj dzisiaj, świadczy o tym, jak już powiedziała tutaj pani Justyna, że jesteście najlepszymi z najlepszych. Chcielibyśmy wam bardzo serdecznie pogratulować uzyskanych osiągnięć, podziękować za promowanie miasta i gminy na różnego rodzaju konkursach, olimpiadach i zawodach sportowych. Myślę, że miejsce do wręczenia tych podziękowań, gratulacji jest nieprzypadkowo bardzo odpowiednie. To tutaj, w tym miejscu rozpoczęła się naukowa kariera doktora Roberta Kocha, późniejszego noblisty. Ja miałem okazję i przyjemność uczestniczyć w obchodach setnej rocznicy śmierci Roberta Kocha, zarówno w Clausthal, w mieście, w którym urodził się Robert Koch, jak również w Berlinie, w Instytucie Roberta Kocha. No i z przyjemnością było nam słuchać, że w świecie medycyny Robert Koch po dzień dzisiejszy jest postacią najwybitniejszą. Jego odkrycia i dalsze ich koleje losu są naprawdę nie do opisania osiągnięciami, które stanowiły przełom w funkcjonowaniu medycyny. No i bardzo się cieszymy, że jesteśmy miastem, w którym przez 8 lat Robert Koch pracował jako lekarz powiatowy, a tutaj dokonał pierwszych odkryć, także z podsumowaniem roku szkolnego i najlepszych osiągnięć, myślę, ma to miejsce również wiele wspólnego. Drodzy uczniowie, zawsze mówię, że robienie czegoś więcej niż to, czego się od nas wymaga, jest bardzo ważne i warto to robić. Nie tylko po to, żeby się tutaj znaleźć i otrzymać nagrody i podziękowania od samorządu, ale myślę, że tego typu wyzwania podejmowane od najmłodszych lat powodują, że wymagamy od siebie zawsze trochę więcej niż inni i myślę, że w przyszłości Państwu się to na pewno opłaci. Myślę, że dzięki temu, kiedy będziecie kontynuować i rozwijać swoje talenty i osiągnięcia, które na pewno okupione są sporą pracą, To myślę, że osiągniecie takie cele w życiu, jakie sobie zakładacie, że będziecie mogli pracować w wymarzonym zawodzie, w wymarzonym miejscu, że krótko mówiąc spełnicie swoje marzenia i tego Wam bardzo serdecznie życzę. Chcielibyśmy również bardzo serdecznie za tą pracę Wam podziękować, ale również Waszym pedagogom, którzy potrafili dostrzec talenty w różnych dziedzinach, nie tylko sportowych, ale również tych naukowych. Potrafili Was poprowadzić, podpowiadać na określonych etapach nauki. No i myślę, że dzięki temu osiągnęliście to, że dzisiaj możemy się tutaj z Wami spotkać i pogratulować Wam tych osiągnięć. Może żeby nie przedłużać, bo pewno tutaj inne osoby też będą chciały parę słów powiedzieć. Ja serdecznie Wam tego gratuluję i życzę udanych wakacji, które za kilka dni się rozpoczną. Mam nadzieję, że uda Wam się zregenerować przez ten czas siły, odwiedzić ciekawe miejsca, odpocząć, no i wrócić z nowym poziomem zapału we wrześniu w ławy szkolne, żeby kontynuować naukę, no i osiągnięcia w różnych dziedzinach, czego Wam bardzo serdecznie życzę. Dziękuję bardzo.
Zaczniemy tym razem od wyróżnionych sportowców. Chciałabym powiedzieć, że wyróżnienia otrzymają indywidualni sportowcy, którzy osiągnęli zdobycze medalowe co najmniej na szczeblu wojewódzkim. Natomiast również otrzymają te wyróżnienia drużyny, które również na szczeblu co najmniej wojewódzkim zdobyły medal złoty, srebrny lub brązowy. Mamy też tutaj u nas, mamy też mistrzów Polski, gościmy na dzisiejszym spotkaniu, ale może zaczniemy od nagród indywidualnych i w pierwszej kolejności, a pana burmistrza i pana przewodniczącego rady poproszę może o wręczanie nagród. Zaczniemy od szkoły podstawowej numer 3. Poproszę Mateusza Lewandowskiego. Mateusz Lewandowski zdobył srebrny medal w finale ogólnopolskim czwartków lekkoatletycznych w biegu na 60 metrów i złoty medal w biegu przełajowym w wojewódzkich Igrzyskach Młodzieży Szkolnej. Ponieważ jego atutem są dwie zdobycze, w związku z tym Mateusz dostaje podwójną nagrodę od pana burmistrza. Poproszę teraz Tobiasza Piątka, który zdobył srebrny medal w finale ogólnopolskim czwartków lekkoatletycznych w rzucie piłeczką palantową. Następną osobą, która otrzymuje nagrodę, jest Natalia Różycka, która zdobyła brązowy medal w finale ogólnopolskim czwartków lekkoatletycznych również w rzucie piłeczką palantową. Poprosimy teraz Roberta Skrzypczaka z gimnazjum w Kębłowie, który zdobył złoty medal w biegu na 100 metrów w wojewódzkim finale gimnazjady w lekkiej atletyce. Wyróżnioną uczennicą jest również Natalia Kwalisz z gimnazjum w Obrze, która zdobyła złoty medal w rzucie dyskiem w wojewódzkim finale gimnazjady w lekkiej atletyce. Mamy dużo złotych medalistów w tym roku, chciałam zwrócić uwagę.
Zapraszam teraz przedstawicieli gimnazjum numer 2. Poproszę Dawida Gracza, który zdobył srebrny medal w rzucie dyskiem w wojewódzkim finale gimnazjady w lekkiej atletyce. Również godnie gimnazjum numer 2 reprezentowała Aleksandra Wieczorek, która zdobyła również srebrny medal w rzucie dyskiem w wojewódzkim finale gimnazjady w lekkiej atletyce. Wyróżnioną osobą z gimnazjum numer 1 jest Daria Kozłowska, która zdobyła brązowy medal w skoku wzwyż w wojewódzkim finale gimnazjady w lekkiej atletyce. Także jak widać nie tylko w rzutach, ale również w innych konkurencjach. Hubert Nowakowski ze szkoły podstawowej w Świętnie zdobył czwarte miejsce, ale w finale ogólnopolskim czwartków lekkoatletycznych w biegu na 300 metrów. I to już wszyscy wyróżnieni indywidualni. Ja poproszę jeszcze o pozostanie, bo jeszcze mamy drużyny. Proszę Państwa, tak jak wspominałam, gościmy tu dzisiaj mistrzów Polski. Jest to drużyna chłopców z gimnazjum w Kębłowie, którzy zostali mistrzami Polskiego Szkolnego Związku Sportowego w Unihokeju i zdobyli złoty medal w mistrzostwach w Unihokeju w wojewódzkim finale gimnazjady. Zapraszam przedstawicieli drużyny wraz z opiekunem, panem Tomkiem Kaczmarkiem. Drużyna otrzymuje komplet strojów dla wszystkich członków drużyny. Przedstawiciele odbiorą swoje, natomiast pozostałą część pan trener zabierze dla osób nieobecnych. Również drużyna chłopców ze szkoły podstawowej w Kębłowie, czyli narybek już dla pana Tomka Kaczmarka w dalszym kształceniu, zdobyła złoty medal w wojewódzkich Igrzyskach Młodzieży Szkolnej. Drużynę trenuje pan Sławomir Kotlarski. Zapraszam. Kapitan drużyny razem z panem Sławkiem. I szkoła otrzymuje czek, panie burmistrzu, w wysokości 300 zł, tak? Za zdobycie złotego medalu na zakup sprzętu sportowego. Teraz poprosimy również jeszcze raz pana Sławomira Kaczmarka i przedstawicielkę drużyny dziewcząt Gimnazjum w Kębłowie, które również zdobyły złoty medal Mistrzostw Unii Hokeju w wojewódzkim finale gimnazjady. Również drużyna otrzymuje czek w wysokości 300 zł na zakup sprzętu sportowego. Zapraszam przedstawiciela drużyny chłopców w piłce nożnej z gimnazjum numer 2 w Wolsztynie wraz z opiekunem panem Arturem Mikołajewskim. To jeszcze nie koniec. Jeszcze zapraszamy przedstawicielkę drużyny dziewcząt Gimnazjum w Kębłowie razem z trenerem panem Robertem Wilkiem, którzy zdobyli brązowy medal w badmintonie w drużynowych mistrzostwach w Obrze. Przepraszam, co ja powiedziałam? A to dlatego z przyzwyczajenia, bo tyle drużyn zdobywa. Zapraszam. Po raz kolejny pana Sławomira Kotlarskiego razem z przedstawicielką drużyny dziewcząt Szkoły Podstawowej w Kębłowie, które zdobyły brązowy medal w Unihokeju w Wojewódzkich Igrzyskach Młodzieży Szkolnej. I ostatnia nagroda dla drużyny chłopców z gimnazjum numer 2 w Wolsztynie, brązowy medal w piłce nożnej halowej w wojewódzkim finale gimnazjady.